Jest poziom, znaczy jest pion. Jest pion. Jest pion. Jest pion.
Proszę Państwa, proszę Was, trzymajcie poziom i trzymajcie pion. Jeżeli ktoś będzie Was namawiał do alkoholu, do narkotyków, do dziwnego seksu, nie wiem, do jakichś wiar dziwnych, odrzucajcie to. Trzymajcie poziom, trzymajcie pion. Bądźcie wyprostowani, bądźcie dumni. Zobaczcie na inne narody. Robią z nas kaleków, bo my się poddajemy im. Przywieźli alkohol ileś lat, ileś setek lat temu. Rozstawili chałupy na tak zwanych rozdrożach, nazwali to karczmami. I tam nas rozpijali. Niestety brali w tym udział też nasi rządzący, obojętne czy to będą tak zwani szlachcice, hrabowie, magnaci. Wszyscy nas rozpijali, obtumanili, bo poddali się tym, którzy przyjechali do nas jak w gości. A teraz oni to, co robią w Palestynie, to samo. Przyjechali jako goście. I co? I zajmują im tereny. A nam już zajęli Sejm i Senat. I najwyższe stanowiska w państwie. Trzymajcie poziom i trzymajcie pion. Pozdrawiam.